Cześć, chciałbym Wam dzisiaj przedstawić parking, plac kempingowy Simons Camping na wyspie Elafonisos w Grecji. Zapraszam Was do oglądania. Wjazd na to pole kempingowe jest dozwolone w godzinach od 7 do 1 w nocy. Jest tutaj miejsce zarówno jak i dla kamperów, jak i na namioty. My tutaj przyjechaliśmy samochodem z przyczepą kempingową. Za dorosłą osobę opłata wynosi 8 euro dziennie, za dziecko 4 euro i trzeba jeszcze wnieść dodatkową opłatę za prąd. Doba tutaj trwa, trzeba opuścić do godziny 12, to tak jak na wszystkich polach kempingowych. Teraz pokażę Wam tutaj recepcję. To jest plan tego pola kempingowego. My jesteśmy tutaj. Tutaj są telefony wyszczególnione. Można też tutaj wziąć i wynająć domek typu bungalow. Nie wiem, jaka jest cena, ale dość fajnie to tutaj wygląda. Wjazdu pilnują tutaj pracownicy, którzy jak też przyjedziecie, zaprowadzą Was na Wasze miejsce parkingowe. W pierwszym momencie pójdziemy do zlewni toalet chemicznych. Mają też, kemping posiada własny transport. Jeżeli przypłyniecie tutaj promem, bo niczym innym się tu w sumie nie dostaniecie, to prawdopodobnie, jeżeli sobie zamówicie transport, będzie pewnie kilka osób, mogą po Was przyjechać busem i Was tutaj przywieźć. Zaraz tutaj na początku mamy pierwszy WC i natryski. Tutaj jest strefa damska. Zaraz Wam pokażę, jak wyglądają natryski i toalety po męskiej stronie. Tutaj, jak widzicie, już ktoś rozbił namiot. Tutaj są pomieszczenia socjalne. Po lewej stronie są toalety, a po prawej kabiny prysznicowe. Teraz pójdziemy zaraz tutaj na lewo.
Po lewej stronie jest możliwość, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, jest kompresor, gdzie można sobie napompować materac oraz zlewnia do toalet chemicznych. Jest tutaj wszystko oznaczone. Tam dalej zlewa się toalety. Teraz pójdziemy już na plac, gdzie można rozbić namiot, bądź stanąć przyczepą lub kamperem. Tak wyglądają mniej więcej miejsca pod namiot. Wszystko oczywiście w zadaszeniu albo w cieniu drzew. Tutaj mamy kuchnię, z której możecie korzystać, jeśli przyjedziecie z namiotem. Są lodówki do dyspozycji. Tutaj jest zmywalnia, takie kuchenki. Oczywiście jest plac dla dzieci. Jest też miejsce do grillowania, gdzie można sobie usiąść pod dachem. Węgiel, wszystko w swoim zakresie. <laughs> Ale takie miejsce jest, więc bardzo ważne dla tych, którzy chcą. Każdy znajdzie coś dla siebie. Teraz pójdziemy do dalszych części samej sanitarni. Na polu znajduje się też pralnia ręczna i można sobie coś wyprasować. Mamy tutaj tego typu zlewozmywaki. Jest deska do prasowania. Żelazka nie ma, ale żelazko, jeżeli ktoś chce, no to pewnie wozi ze sobą. Teraz pójdziemy do mini marketu, który jest tutaj też na miejscu, gdzie można zaopatrzyć się w wodę, dlatego że tutaj na całym kempingu nie ma wody pitnej w kranach. Cała woda, która tutaj pochodzi z morza, jest po prostu odsalana, więc nawet wiszą wszędzie wywieszki, żeby po prostu nie używać mydła takiego normalnego, tylko używać mydła w płynie. Wchodzimy teraz do mini marketu. Jak widzicie, są i parasole, okulary, jakieś podstawowe pieczywo, kapelusze, to co potrzebujemy na plażę, chipsy, jakieś winko, serki, takie artykuły, że tak powiem, pierwszej potrzeby. Jest mleko, Do najbliższego miasteczka jest tutaj 4 km. W sumie jedyne miasteczko, gdzie też są restauracje. Tutaj restauracja oczywiście też jest. Teraz pójdziemy na część dla przyczep kempingowych i dla kamperów. Po tej stronie jest strefa dla kamperów. Ta strefa nie ma tutaj zadaszenia. Tam dalej, gdzie my stoimy, to już jest wszystko zadaszone. Jest podłączenie do prądu bardzo blisko. Jest blisko do wody takiej bieżącej z kranu, ale zaznaczam, tak jak mówiłem wcześniej, jest ona po prostu odsolana, więc nie nadaje się do spożycia w żadnym wypadku. Do spożycia można kupić wodę w markecie. Aczkolwiek osobiście doradzam prędzej zrobić zakupy, jeżeli tutaj będziecie się wybierać. Zrobić zakupy po tamtej stronie, dlatego że tutaj jednak te ceny są ciut wyższe. Bo jeżeli tutaj przyjedziecie, będziecie już poniekąd skazani kupywać tutaj wodę do picia. Butelka wody kosztuje euro. Tutaj mamy po lewej stronie mamy te domki typu bungalow. Wyglądają dość fajnie, nie wiem, jak w środku to wygląda. Na pewno podejrzewam, że są klimatyzowane. Dojście do plaży znajduje się z drugiej strony. Z przodu przed parkingiem jest też parking tak zwany do plaży, czyli dla osób, które tutaj na miejsce przyjeżdżają. Na tym parkingu rzekomo nie można parkować przyczep kempingowych. My tu zaparkowaliśmy na jedną noc, nikt nas nie wygonił, więc jeżeli przyjedziecie w godzinach wieczornych, bez sensu, żebyście tutaj płacili za pole kempingowe, można tam sobie stanąć na dziko i wjechać przykładowo rano już od 7 na swoje miejsce. Wszystko, jak widzicie, w zadaszeniu. I tutaj stoją już kampery. Kampery i tam dalej stoimy my z przyczepą. Jest to dość duży plac tutaj. Spokojnie każdy znajdzie miejsce. Wszystko się zmienia, więc dużo miejsc jest wolnych, mimo tego, że mamy przełom lipca i sierpnia, czyli szczyt sezonu. Nie ma problemu, żeby znaleźć miejsce, nawet bez rezerwacji. Pójdziemy za chwilę, pokażę Wam wyjście na plażę i samą plażę, która jest niesamowita. Naprawdę każdy, kto tutaj przyjedzie w tę stronę, powinien przyjechać i zobaczyć tą plażę. Zresztą jest ona w internecie jako jedna z 10 rzeczy, które będąc w Grecji trzeba zobaczyć. Niesamowita woda, niesamowity kolor, czyściutko.
Plaża oczywiście piaszczysta, trochę jest wietrznie, ale to jest urok przebywania na wyspie. Są tutaj najróżniejszego kalibru kampery. My stoimy tutaj, zatrzymaliśmy się z naszą przyczepą. Jeśli tutaj staniecie, jest faktycznie kawałek, żeby dostać się na drugą stronę do zlewni. Z tego co widziałem, to wożą tutaj zbiorniki, czy tam kasety wożą ludzie oczywiście z przyczep, wożą na rowerach, ale ogólnie pole kempingowe określam i oceniam na powiedzmy 5 z minusem. Oprócz paru mankamentów, wszystko poza tym jest jak w najlepszym porządku. I jeszcze cena. Nie wiem, czy mówiłem o cenie, czy nie mówiłem. My zapłaciliśmy 13 euro za przyczepę ze samochodem. Jeżeli przyjedziecie samochodem z przyczepą, jest duże prawdopodobieństwo, że będzie tutaj dużo miejsca wolnego. Będziecie mogli sobie postawić samochód tak, jak my tutaj postawiliśmy. Tutaj byli nasi znajomi, którzy już dzisiaj odjechali. Jest wolne miejsce, więc sobie postawiłem samochód. Oczywiście, jeżeli przyjedzie kamper, musimy miejsce udostępnić, żeby mogli się zatrzymać. Ale ogólnie spokój, cisza, nie ma tutaj głośnego puszczania muzyki i tego typu rzeczy. Za chwilę wybieramy się na plażę. Przy wyjściu z pola kempingowego na plażę jest restauracja. Ceny przystępne, miejsca dość sporo. Jak widać, mamy tutaj prysznic, aby piasek wziąć i spłukać. Wyjście na plażę. No i około od wyjścia z pola kempingowego do wody jest około 100 metrów. Leżaki płatne, 10 euro dziennie, ale nie ma takiej potrzeby. Jeżeli macie swój parasol, to jak najbardziej możecie się rozbić ze swoim parasolem. Miejsca jest pod dostatkiem, nie ma problemu. Zaraz Wam pokażę tutaj już, jak to wygląda sama plaża. I tak wygląda sama plaża. Jak widać, jest długi, daleko od brzegu jeszcze jest płytko, więc nie ma problemu dla rodzin z mniejszymi dziećmi. Tutaj mamy leżaki. I to tyle. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał i do następnego.